Ho, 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 ziomeczki! Z tej strony jaholtv. I jako że już przybył ten jedyny w roku okres, kiedy możemy bez problemu dać sobie prezenty, ponieważ nie zapomnimy urodzin albo imien kogoś innego, czyli Dzień Dziecka. Tak, zgadliście, Dzień Dziecka to jest. A tak serio to życzę wam wesołych świąt spędzonych w rodzinnym gronie, czyli takich dosyć typowych życzeń. Zawsze byłem zły w składaniu życzeń. Tak, teraz zaczynam mówić historię swojego życia. I jedyną rzecz, którą potrafiłem życzyć tak, żeby powiedzieć kreatywnie, to zdrowia. <laughs> Więc jak już spędzicie Wigilię z najbliższymi, oby, to pamiętajcie, aby obejrzeć mini maraton świąteczny, ponieważ trochę czasu zajęło mi to zrobienie. Montaż tych wszystkich Garry's Modów był najgorszy. <laughs> Najgorszy to był Murdera, kiedy musiałem scenzurować. Więc udanych świąt.